Jesteśmy po Bożym Narodzeniu, po cudzie bożonarodzeniowym, ale spotkanie z tobą, z Danutą Stenką, zawsze uznaję jak rodzaj cudu, <laughs> ponieważ jesteś chyba jedną z najbardziej zajętych aktorek. Nie uważasz, że to cud?
<laughs> To cud, no, spotkanie nasze, to cud.
Cud, prawda? Drugi dzień Nowego Roku, no nie sposób nie zapytać o twoje plany na 2015. Co tu się dzieje? Co robisz?
No właśnie tutaj się dzieje coś pod tytułem Zabójcze zauroczenie.
Matko jedyna.
Wyobraź sobie. Opowiadamy autentyczne historie zbrodni popełnionych z miłości. Fantastyczny materiał na scenariusze filmów fabularnych. Tyle, że wierzyć się nie chce, że to się zdarzyło naprawdę.
I tak sobie grzebiesz w tych ludzkich duszach, a kusisz się o ocenę?
Ja, wiesz, jestem kimś w rodzaju przewodnika po tych historiach. Zapraszam do przyjrzenia się temu.
Czy ty jesteś taką osobą, która robi bilanse? Podsumowuje sobie, jaki był ten 2014
Mnie się zdarzają bilanse, ale zupełnie nie ma to związku z końcem roku czy z początkiem roku. Przychodzi taki moment w środku lata i robię bilans. Kompletnie prześlizguję się
W nowym roku?
po tej granicy. Stary rok, nowy rok. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że tutaj cyferka przeskakuje na kolejną, ale w ogóle nie mam jakichś planów, postanowień noworocznych.
Zakończyłaś 2014 spektakularnie. Festiwal Boska Komedia. Nagroda za najlepszą rolę żeńską dla ciebie, za spektakl Druga Kobieta. No to chyba jest coś.
Do tego stopnia mnie to zaskoczyło, że odebrawszy tę nagrodę nie byłam w stanie wydusić słowa.
Poruszająca jest od samego początku, kiedy bohaterka twoja, Wiktoria, dobrze pamiętam?
Wiktoria Gordon, tak?
Tak, gdy miałam 18 lat, mówi coś takiego, mogłam wszystko. Emocje miałam na wierzchu. Teraz jest mi coraz trudniej porozumiewać się z ludźmi. Danusia, jak to jest teraz? Im człowiek starszy, im ma więcej doświadczeń, świadomości. Czy te role więcej kosztują?
Z rolami to jest różnie, bo to <laughs> role kosztują tyle, ile z sobą wnoszą. Co wcale nie znaczy, że duża rola może kosztować więcej niż jakaś mała rola.
Mhm.
To nie jest powiedziane.
Ale mam na końcu języka, że tobie się raczej lekki kaliber nie trafia.
Mnie się raczej lekki kaliber nie trafia, tak.
Ty jesteś od tych totalnych ról, nie?
Dyżurna tragiczka. <clears throat> Oczywiście ja od swojej natury nie ucieknę. I wiem, że te sinusoidy przeze mnie zawsze będą przepływały, zawsze będę się musiała zmagać z górkami i dolinkami. Ale ja mam więcej łaskawości dla siebie, więc Większy mam dystans, ale tak naprawdę to dochodzenie do tego wyczuwanego przez ciebie ideału jest tak samo mozolną drogą. Choć z drugiej strony podejrzewam, że to jest motor i to jest sprężyna do tego, żeby działać, żeby ciągle działać, ciągle robić, ciągle poprawiać, ciągle szukać, <laughs> dokopywać się, dobijać i tak dalej. Bardzo lubię ten stan, który się czasami w trudnych chwilach, na co dzień on mi właściwie częściej, dużo częściej towarzyszy. Taki dystans, taki
Błogosławiony spokój.
błogosławiony spokój, tak.
Danusia, słuchaj, ale no muszę ci zadać to pytanie. Ty podpisałaś pakt z diabłem? W sensie na przykład urody?
No <laughs> przecież to ja mam lustro w domu, widzę, co się dzieje. Czas odciska swoje piętno na mojej twarzy i całej skorupie.
Danusiu, porozmawiajmy o tym koncercie życzeń. Słyszałam, że niezwykłość tego monodramu polega na tym, że ty tam albo prawie wcale nie mówisz, albo w ogóle nie mówisz. Czy dobrze mi doniesiono?
W ogóle nie mówię. Tekst tej sztuki jednoosobowej składa się z samych didaskaliów. Nie pada ani jedno słowo. Nie wydarza się nic spektakularnego. To jest po prostu kobieta wraca po pracy do domu i robi to, co zazwyczaj wszyscy robimy. Zdejmujemy ciuchy, przebieramy, nie wiem, włączamy jakieś radio, telewizor. No i jakieś tam jest zakończenie, nie będę mówiła jakie.
Ale ty jesteś jedną wielką dla mnie też taką emocją, kobietą emocją, więc to do ciebie pasuje takie wyzwanie. A teraz na koniec kobieta Danuta Stenka wraca do domu, do swojego prywatnego domu, męża, dwóch córek i myśli sobie, mój koncert życzeń, żeby mi było dobrze, to...
Na taki zwykły dzień to jest powrót do domu. Kilka wolnych dni, ze dwa nawet.
Ze dwa, ojoj!
Ze dwa wolne dni, żeby się nie musieć ruszać z domu, pobyć w domu, porobić porządki. Brakuje mi tego takiego domowego, kapciowo-dresowego pobycia w chałupie, pogadania ze swoimi, bez myślenia o tym, że na jutro trzeba budzik nastawić. A może i pójście do teatru, bo jestem szewcem bez butów, walę się w pierś.
To tego ci życzyć na 2015? Niech to będzie twój koncert życzeń.
To jest moje marzenie.
Dobroci samych na nowy rok i dbaj o siebie.
Dzięki wielkie i wam też wszystkiego najlepszego. Spokoju, pogody, ducha.